W związku z tym też jeszcze ważną sprawą jest, że P S L głosował za tą ustawą w Sejmie. Oczywiście zgadzam się z tym, że na pewno nie chciał takiej, tego zapisu, który mówi, że zbiórki publiczne są opodatkowane, ale za tą ustawą głosował. No gdyby teraz w Senacie P S L zagłosował za odrzuceniem tej ustawy w całości, no byłoby to całkowicie niezrozumiałe dla naszego środowiska i no, potraktowane przez nas jako raczej działalność polityki bieżącej.
Ja, ja przepraszam bardzo, ja przede wszystkim zostałem poinformowany, ponieważ pan tutaj wszedł na tę trybunę i ja będąc przekonanym, że jak ktoś podchodzi do trybuny senackiej, to ma do tego prawo, ja, ja uzy- uzyskałem informację, że nie był pan zaproszony do tej debaty, ale, ale ja prowadzę tę debatę i poinstruuję pana, że nie jest pan tutaj od tego, by pouczać senatorów, jak mają głosować.
Oczywiście mam, panie, oczywiście mam, panie marszałku, proszę, proszę sprawdzić regulamin. Ale nieważne, ja mam przyjęty w regulaminie. Dobrze, a ja mam prośbę,
Już abstrahując od tego, to ja to wyjaśnię, czy pan ma prawo w tej sprawie wystąpić, czy nie, bo nie jest pan zgłoszony na tej liście i ja być może popełniłem błąd, dopuszczając pana do tej debaty, bo pana nie ma tutaj zgłoszonego.
panie marszałku, ale w regulaminie Senatu, który Wysoka Izba przyjęła, jest punkt, w którym rzecznik małych i średnich przedsiębiorców ma prawo wystąpić podczas dyskusji plenarnej. Proszę sprawdzić regulamin Senatu, najprawdopodobniej pan sam za nim głosował. Kończąc, jeżeli, jeżeli będzie, jeżeli Senat odrzuci tę ustawę w całości, tylko po to, żeby postawić Prawo i Sprawiedliwość w trudnej sytuacji, bo zawiera ona ten nieszczęśliwy zapis, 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 zapis
Przepraszam, ja odbieram panu głos, ponieważ ja stwierdzam, że pan absolutnie nadużywa swojego prawa do politycznego wystąpienia i instruowania.
nie jest,
Zabieram panu głos i bardzo proszę o opuszczenie trybuny.
panie marszałku,
Bardzo proszę o opuszczenie trybuny, ponieważ uznam, że zakłóca pan obrady Senatu. Bardzo proszę o zakończenie wystąpienia i opuszczenie trybuny.
panie marszałku, za chwilę tą trybunę, za chwilę, ale za chwilę tą trybunę opuszczę.
Bardzo proszę, aby pan opuścił trybunę.
Pan, pan wykazuje jakąś nadzwyczajną nerwowość, nie dając się wypowiedzieć osobie, który, która jest do tego upoważniona.
Więc bardzo proszę to zrobić w tej chwili. Jeszcze raz bardzo proszę, bardzo proszę o opuszczenie trybuny.
Ostatnie moje zdanie, bardzo państwa proszę o to, żebyście nie odrzucali tej ustawy w całości, a poprawili, poprawili ją poprawkami, które już na komisjach zostały zgłoszone. Bardzo dziękuję za zabranie głosu.
Ja bardzo bym prosił, abyśmy na przyszłość, aby, aby na przyszłość, aby na przyszłość no, osoby odpowiedzialne za obecność na sali osób dopilnowywały tego, by osoby, które są do tego nieuprawnione, nie wchodziły na trybunę senacką. Bardzo proszę o zabranie głosu. Projekt tej ustawy został wniesiony przez Komisję Sejmową. Bardzo proszę o niepodnoszenie głosu na sali obrad, a Straż Marszałkowską proszę o wyprowadzenie tego pana, który zakłóca obrady posiedzenia Senatu. Bardzo proszę o wyprowadzenie pana, który zakłóca obrady posiedzenia Senatu.
Zakłóca pan obrady posiedzenia Senatu. Zakła- zakłóca pan obrady posiedzenia Senatu i bardzo pana proszę, aby pan nie zakłócał obrad posiedzenia Senatu przez wznoszenie okrzyków i zaczepiania senatorów. Ale co tu się dzieje? Proszę państwa, ja ogłaszam pięć minut marszałkowską. Najmocniej państwa przepraszam za to zachowanie, które absolutnie nie powinno mieć miejsca na sali obrad Senatu. I chyba państwo widzieli, że ja po pierwsze udzieliłem panu głosu. Jak się okazuje, być może w ogóle popełniłem błąd w tej sprawie, ale powiem szczerze, że no, zachowanie tego pana jest absolutnie niedopuszczalne. Wznawiam obrady.